Jest? Tak, tak. Alan Kwieciński po niestety przegranej walce z Mateuszem Murańskim. Co czujesz teraz, powiedz?
Nic, no kurwa, co, nic nie pokazał, kurwa, to ja, tak- ja tak samo nic nie pokazałem. On był, kurde, w, chyba był w dobrej formie, bo, bo mówię, to ja byłem, ja byłem zblokowany. Eee, spięło mnie po prostu, nie wiem, czy po prostu, czy ta publika, że chci, za bardzo chciałem, czy, czy wiem, że publika była mega za mną. Po prostu mnie to też jakoś zdeprymowało, spięło mnie i po prostu, no i co tu dużo mówić, no.
No powiedz mi, bo może ty potrzebujesz takiej walki, żeby faktycznie, wiesz, no nie było żadnego konfliktu, tylko żebyś ty spokojnie po prostu się mógł przygotować, czy...
Nie, właśnie ja chcę, właśnie ja chcę, żeby coś takiego było, bo z tego względu, że yy, nie to, że emocje, po prostu mnie spięło nacisk też ludzi, kurwa, no spięło mnie też nacisk, że wszyscy, kurwa, co gdzie nie czytałem wiadomość, że muszę, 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 naprawdę nic nie muszę, no.
Aha. Okej. Mhm, mhm.
Spięło mnie to po prostu, no i tyle, no.
No właśnie, bo kurczę, wiesz, Kraków, to widziałem, no to cały był za tobą, kurde, no nie wiem, to tak jakby widzi jak reakcja, wiesz, hali, no to nie wiem, można siedemdziesiąt za to za, dla ciebie, trzydzieści dla niego, no nie?
Zero dla niego chyba, dla niego nikt tu nie przyszedł chyba dla niego.
Mhm. Powiedz, o co chodziło tam z tą balachą, bo tam było tak, że ciągnąłeś, on przełożył nogę, a potem sędzia chyba cię upomniał, tak? Tak było?
Tak, bo chyba za rękawicę chwyciłem, ale no mówię, ciągnąłem tą balachę, no.
Mhm. A czułeś tam w którymś momencie, że go masz? Bo chyba tam w pierwszej rundzie go e, trafiłeś.
Nie, nie. Wiesz, jak wyciągnąłem, ciągnąłem balachę, napierdzielałem go i wiesz, i, i co, to nie było punktowane? Tylko jak on na mnie leży, no to bez sensu, kurwa, że zero pracy z jego strony był.
A w tej pierwszej rundzie chyba tam e, było tak, że go trafiłeś, tak mi się wydaje, jak tutaj oglądałem.
O, on mnie trafił, ja go trafiłem, no widzisz, no to, to, to takie jest M M A, nie?
Te... Mhm. A jak się w ogóle z, z, tym, z tym werdyktem sędziów? E, czy zgadzasz się, czy...
Nic, nie, nie będę się odwoływał, tylko po prostu dajcie mi rewanż, no i nie zostawię już w rękach sędziów tego.
A powiedz mi, zeszło to trochę już ciebie ten cały konflikt, czy ty myślisz, że to dalej będzie się dalej?
Nie, dalej, dalej, dalej to trwa, tak, oczywiście, oczywiście.
A myślisz, że to jakoś się kiedyś zakończy, czy to już jest tak poszło grubo, że...
Nie. Nie, to już tak poszło grubo, że, że nie chcę, żeby to się...
że...
I zakończy się, jak chciałem, będę chciał to rewanżem, no.
Mhm. No a myślisz, że może lepiej by było zmienić jakąś formułę walki na, nie wiem, w samym kickbo- kickboxing małych rękawicach, czy...
W kickboxing to nie, nie mam z nim co robić w kickboxingu.
Aha. Czyli co? Czyli teraz y, szybka przerwa, y, oczyścić głowę i co?
Mhm.
Prosić y, i domagać się rewanżu.
I wracam na salę, wracam na salę, tym bardziej będę systematycznie będę trenował i tyle, no.
Mhm.
Dobra, dzięki bardzo.
Dobrze, dziękuję bardzo.